Dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Wczoraj było na wesoło, a dzisiaj będzie na serio. E, bo taki czas, e, może komuś się przyda to czytanie. Czyli jak przeżyć żałobę lub stratę. Bo osobiście uważam, że trzeba odbyć żałobę zarówno po odejściu kogoś kochanego, ale też po, po rozstaniu, po zmianie pra-, po tym, jak cię wywalili z roboty, po tym, jak coś, coś się totalnie nie udało. I należy odbyć żałobę, bo żałoba to wymyślili niegłupi ludzie. <laughs> Żałoba jest czasem naprawdę bardzo, bardzo ważnym. Więc zobaczmy, jak tarot się wypowie w tej kwestii, jak odbyć tą żałobę. Pomyśl sobie o czy osobie, którą straciłeś, yy, która odeszła z tego świata, lub związek, który się rozpadł, lub coś, co było dla ciebie wartościowego, ale już nie działa. Już go, już tego czegoś nie ma. I zobaczmy. To zobaczmy, co czuję w związku z tym. Uuu, dziewiątka mieczy. Mhm. Eee, dlaczego mam złość? Ósemka buław, o matko. Z czym nie chcemy się pogodzić w związku z tą stratą? Cesarzowa. Co mnie boli w związku z tą sytuacją? Gdzie jest mój ból? Trójka pentakli. No. Co może pomóc? Jak sobie pomóc? Dwójka pentakli. Mhm. A co nie pomaga? W jakiej emocji tkwimy, która nie jest dla nas dobra? I to jest piątka buław. Hmm. No i rada, co z tym fantem zrobić, jak to przeżyć. Rycerz pentakli. Niesamowite. Po prostu za, a w tle mamy asa kielichów. Powiedziałabym tak, znaczy nie powiedziałabym, tylko mówię, że każde uczucie związane z tą stratą, z tą żałobą jest dobre. I zacznijmy od tego, co czujemy. No co czujemy w dziewiątce mieczy?
To czujemy. Nie śpimy, nie, niektórzy nie jedzą, a niektórzy jedzą. Bo wiecie, to jest tak, że jak, jak reagujemy na stres. Poczucie bezsensu, poczucie lęku, że jak to, dlaczego, po co. To czucie, ja bym powiedziała tak, że to, co mówiłam, że daj sobie, tu jest dużo o tym wypełnianiu czasu, daj sobie przestrzeń na to, że jest ci źle, że nie śpisz, że zajadasz albo że nie jesz, że to wszystko to, co teraz czujesz, jest okej, że masz mętlik myśli, że płaczesz, w dziewiątce mieczy płaczemy. Jak najbardziej płaczemy. W połączeniu z tą ósemką buław, dlaczego się złoszczę? No bo kurwa nie mogę z tobą pogadać. Nie mogę ci powiedzieć tego, czego ci nie powiedziałem, czy czego ci nie powiedziałam. Może nie zdążyłeś się pożegnać, może relacja skończyła się nagle, może zawsze myślałeś, że jeszcze kiedyś pogadamy, albo że ta osoba będzie. I jest takie na... Ale jak to? Że go nie ma, że jej nie ma, że tej relacji nie ma, albo tej osoby nie ma. Nie mogę do niej zadzwonić, nie mogę nawet się z nią pokłócić, nie mogę, nic nie mogę. Mogę tylko pójść na przykład na cmentarz i, i mówić do grobowca, albo mówić do siebie w lustrze, czego ci nie powiedziałem, dlaczego żałuję. I to cię denerwuje. To jest denerwujące, bo często zdarzają się nam takie sytuacje, kiedy coś się ucina i a my jeszcze mamy cały worek słów, cały worek emocji związanych z tym, których albo ze strachu, albo z jakiegoś powodu nigdy nie powiedzieliśmy, nigdy nie okazaliśmy, nigdy nie, nie pozwoliliśmy sobie na to, żeby powiedzieć o swoich bolączkach. Czasami relacje międzyludzkie są bardzo trudne i zabrakło czasu, żeby to wypowiedzieć. I co czujesz? Beznadzieję. I to jest bardzo na ten moment, ta beznadzieja jest adekwatna. I ta złość, że nie mogę już z tą osobą porozmawiać. Nie mogę do niej zadzwonić, nie mogę wysłać maila, nie mogę pojechać do niej, bo coś definitywnie się skończyło. Jeżeli myślisz o relacji, to Nawalanie es em esami albo wiadomościami, które ci upuszczą trochę tego, tej złości, ta, ta para trochę jak z szybkowara. Wyobraź sobie, że złość to jest tak, jak gotujesz coś, zupę w szybkowarze, nie? Wsadzasz tam różne rzeczy, za, za, zakręcasz szybkowar i on potem pisz, tak piszczy, tak robi tak psss. To to jest to. Upuszczasz sobie. I może w złości, a może czasami po, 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 po winie e, zasuwasz z wiadomościami, żeby upuścić tej pary. Że jak to, dlaczego to nie wyszło, dałam temu tyle, tyle energii, tyle ciepła, tyle miłości może. A jeżeli mówimy o osobie, której nie ma, to to jest ten żal, że i wkurwienie, że nie mogę, że jej nie ma, że nie mogę z nią jakkolwiek, nawet się pokłócić nie mogę. Chociaż może jak była, to naprawdę doprowadzała mnie do białej gorączki. Złość często trzyma nas przy życiu. Tutaj w tym wypadku to jest pewien etap przechodzenia żałoby, przechodzenia straty. Bo to nawet może być złość od tego, że wylali cię z roboty. Uważasz to za wielką stratę. I się denerwujesz, że nie, nie, nie pozwolili ci wyjaśnić, nie miałaś szansy, żeby się obronić, nie miało, nikt ci nie dał pola do tego, żeby się wypowiedzieć na ten temat. Tylko trach, trach, trach skreślona. Dziękujemy pani czy panu. I osobiście uważam, że warto przeżywać kolejne etapy żałoby. Tak jak powiedziałam na początku, czy to jest po stracie osoby, której, która odeszła, czy to jest po, po żałoba po związku, żałoba po przyjaźni, żałoba również po pracy, jeżeli była ważna. Bo jeżeli coś było nieważnego, to, to cię to nie ruszy. Ale jeżeli coś było ważnego i tego nie masz teraz, to masz prawo do beznadziei i masz prawo do złości, do wkurzenia się. I z tym niepogodzeniem się, że zobaczcie, mamy cesarzową, że <laughs> to się wszyscy, te wszystkie trzy karty się łączą w taką e, informację, że to jest już niedostępne. Nie możesz dalej tego kontynuować.
To poczucie, że w tej dziedzinie, w tej relacji, w tej pracy już nie wykreujesz niczego. I tak trudno jest to przyjąć, nie? To pogodzenie, my się często kłócimy z losem, który nam coś zabiera lub kogoś i jesteśmy w związku z tym właśnie zezłoszczeni i to, i to pogodzenie się, a cesarzowa, ona się godzi z tym. Ona wie, że życie przemija, że to jest koło życia i śmierci, że ciągle jesteśmy w takim procesie, gdzie coś do nas przychodzi, ale również coś od nas odchodzi. Zobaczcie, ja osobi- osobiście jestem taką osobą, która miałam kotkę, siedemnaście lat była ze mną, Jadzia. Była dziwaczką, taką jak ja. I jak trzeba było się z nią rozstać, mówiłam do doktora, niech ją pan ratuje. I doktor mówi, ale to już ona miała dobrych siedemnaście lat u pani. Pozwólmy jej odejść. I tak często w tej karcie, zobaczcie, jest, tu jest akurat bardzo fajna talia, pokazana, że coś odchodzi i coś przychodzi. I ten proces tego, że jest, rodzimy się, jesteśmy, umieramy, że coś dostajemy, a potem to, to jest, zostaje nam odebrane albo yy, no odebrane po prostu poprzez proces życiowy bądź ktoś od nas odszedł, to nie znaczy, że to jest koniec świata. Warto tu zrozumieć, że tak jest świat zbudowany. To ci może przynieść ulgę. To koło życia i śmierci. Na to miejsce, na tej, w tej beznadziei, w tej złości pojawi się, już się rodzi. Może nawet tego nie jesteś świadomy, ale już się buduje coś nowego. Czy nowa relacja, czy nowa, e, nowe zajęcie, czy poszukanie, co jest ze mną zgodne, czy nowa osoba. Wiadomo, że są osoby, których się nie da zastąpić. To nie o to chodzi, że, nie wiem, pożegnałam jakiś czas temu mojego tatę. Przygotowywałam się do tego rok, żeby go pożegnać. Byłam przy nim. I W tej karcie mamy z tym, że mamy trochę czasu. Ciąża trwa dziewięć miesięcy. Mówi się, że żałoba trwa rok. Nie bez przyczyny ktoś to kiedyś e, wymyślił. Że masz prawo do żalu, do złości, do niepogodzenia się z tym, jak to się tak mogło zdarzyć, przez rok czasu. A na pewno tu karty pokazały dziewięć miesięcy. Problem robi się wtedy, kiedy za czymś y, tęsknimy, czy za kimś wiele, wiele lat. To znaczy, że nie mamy zgody, że tak wygląda ten świat, w którym tutaj żyjemy. Bo rodzimy się i umieramy. I każdy ma swoją ścieżkę. Jeden ma długą, a drugi ma niezbyt długą. Ja y, z moich osobistych przeżyć bardzo się złościłam na odejście kogoś. Miałam, no nie chcę, żeby tutaj para, jest para i mężczyzna odchodzi szybko, szybka diagnoza, y, szybkie odejście. I złość, taka fajna para, tak się kochali. Kurczę, dlaczego tak się dzieje? Kto to wymyślił? A jego droga życiowa była taka. To jest bardzo trudne w dziewiątce mieczy to pojąć. To, to i, i to, że nie mamy kontaktu, że nie możemy wykrzyczeć, nie możemy wypowiedzieć, nie możemy przytulić. Wszystko jedno, na, jaka była to relacja. Czy dynamiczna, czy czuła, czy, czy i to, i to. Ech. Daj sobie czas w cesarzowej. Dotrze do ciebie, że tak miało być. Daj sobie czas i tłumacz sobie, że życie to właśnie rzeka, która gdzieś się zaczyna, a potem pomyśl sobie, że odejście kogoś lub czegoś, to jak jesteśmy jak kropla wody. I jak się odrywamy, no to samoistnie od tej, od tego oceanu, to samoistnie istniejemy. A potem spadamy z powrotem do tego oceanu i jesteśmy pełnią. Myślę, że to ktoś, sczytując z pola, po prostu tak jest. I w cesarzowej jest zgoda na, na, na to, że tak funkcjonujemy. No.
Co mnie boli z tą sytuacją? No, że nie mam kontaktu, że nie mogę czegoś naprawić, że nie mogę czegoś zbudować wspólnie, że, tej, że, tej os- że już jej nie zobaczę, tej osoby, może na zdjęciach, może na filmach, ale że wspólnie razem w, tu, w dzisiejszym czasie jest nieobecna. Albo ten związek, że już razem nie budujemy naszej relacji, nie budujemy naszego związku. Jego nie ma. Może będzie inny, ale gdzieś tkwi w tobie to, że to nasze wspólne już poszło. I to jest takie trudne do pogodzenia, że ale jak to? To znaczy, że my już nic? Tak. I to boli? Boli. Że my już nic razem nie zrobimy. Takie urealnienie się. Wejście w real w sytuacji straty, żałoby jest bardzo trudne. Bardzo boli. Cholernie boli. I gdzieś widziałam taki filmik pod tytułem Kochałam cię cholernie. I tam cały tam, bardzo mi się to podobało. Kochałem cię, czy kochałam cię cholernie. Ale tego już nie ma. A teraz zadbam o siebie. Bo z tobą już nic. Trójce Pentakli. To pomimo beznadziei, pomimo złości, pracując nad sobą, kreując swoje życie bez ciebie, bez związku, bez tej pracy i urealniając się, że tego, tego już nie ma. Boli jak cholera. Ale w tym bólu możesz, jak tutaj mamy, co pomaga, możesz wybrać siebie. Bo można zostać w bólu, można zostać w beznadziei, można zostać w złości. Tylko zadaj sobie pytanie, czy to coś zmieni, że nie pogodzisz się ze stratą, że będziesz się denerwować, wkurwiać, wypisywać, yy, A możesz popracować nad tym, że tak jest świat, w którym żyjemy, skonstruowany. Wszystko przemija. Nasze zwierzątka, osoby, które nam towarzyszą. Nawet dzień rodzi się, a potem słońce zachodzi, przemija. My żyjemy w tym kręgu życia i śmierci. Cykliczność. Teraz oczywiście, że jeżeli wierzysz w to, że się odradzamy, to jest łatwiej. Albo jeżeli wierzysz w to, że przechodzimy do jakiegoś innego wymiaru, że dusza, że mamy duszę i nie jesteśmy tylko tutaj i teraz, że jest coś więcej niż człowiek, ta jaźń gdzieś przechodzi, ta świadomość gdzieś indziej, albo się odradza, albo idzie do innego wymiaru, to jest łatwiej. I tutaj jest y, informacja dla Ciebie, wybierz. Czyli każdego dnia, jak złapiesz się na tym, że jest Ci ciężko, jest Ci źle, wybieram życie. Na tamto, co się wydarzyło, już nie mam wpływu. Wybieram życie. Wybieram to, na co mam wpływ. Mogę pójść, pójść w tą beznadzieję. Mam prawo. Ale też mam prawo wybrać życie. I pomimo straty być dalej. Obecna, kreująca w cesarzowej, yy, rodząca nową energię dożyciową. Może na początku będzie szło jak szło, ale to jak cię tylko coś złapie trudnego, to naprawdę mów sobie, wybieram życie, wybieram siebie. To pomaga. Co nie pomaga? Piątka buław. Tej, ta niezgoda na to, że tak czuję. Że może już jakiś czas minął, a ty dalej się wkurzasz, że je, to dlaczego tak się stało? Daj sobie czas, powkurzaj się, ale to senewrati w trójce denarów. Boli jak cholera. Trzeba odetchnąć i powiedzieć, to poszło, to jest przeszłość. I jeżeli będę ciągle tam wracać, to moja rana będzie tak, tu się już troszeczkę zasklepi, nie? Ale ja ją biorę, nóż i rozcinam na nowo i znowu krwawi. Czy to jest dla mnie dobre?
Czy właśnie wybieram siebie, wybieram życie? Może idźmy w tą drogą, a to, co się zadziało, to jest przeszłość. Wracanie z w żalu, ze złością do tego, jak mogłeś, jak mogłaś. No widocznie mógł i mogła. Albo że ktoś odszedł. Ja uważam, że oddechy mamy policzone. Że ktoś na górze nam dał <laughs> ileś oddechów do przeżycia. I to jest ta pokora, pogodzenie się z tym, że jest tak, że ten związek się zakończył, że praca, która wydawała się rajem, się zakończyła, że ktoś odszedł z tego świata i go już nie ma. Ale jest w twoim sercu, możesz sobie zawsze pielęgnować to i mówić. Kontakt z osobami, które są w innych wymiarach, no może też zrobię filmik, jak chcecie. Jak się komunikować, jak odczuć, że... Ale też uważam, że często osoby, które odeszły, trzeba ich, je zostawić w spokoju. Nie szarpać tej duszy, bo i tak ich nie przyciągniemy. Osobny filmik na temat wywo- wywoływania duchów, bo się, to jest ha, ha, he, he, a to się robią potem duże problemy. W każdym razie, co nie pomaga? Nie pomaga tkwienie w przeszłości. Nie pomaga. I złoszczenie się, że tak się stało. Stało się. Mógł, mogła, zrobiła to. Powiedzenie, okej, dobra. Boli? Tak. Ode mnie wybie- yy, zależy, co ja z tym zrobię. Dokąd pójdę? Czy dalej w tą beznadzieję i w ten ból, czy wybieram siebie, żyję dalej. Pomimo, pamiętaj, że pokazała się nam karta czasu, karta żałoby, że trzeba dawać sobie też możliwość w tym, co czuję, na to poczucie beznadziei, na to poczucie smutku i e, kiedy chcesz zapłakać, to zapłacz. Łzy są dobre. Też usłyszałam kiedyś, że nie płaczemy nad tą osobą, która odeszła, tylko płaczemy, że ona nas zostawiła i płaczemy nad sobą. Też coś w tym jest, nie? No ale tu się to nam pokazało, że nie mamy kontaktu. I to jest bez względu na to, czy tamta osoba odeszła w zaświaty, czy odeszła po prostu fizycznie od nas. No.
I jaka jest rada? Cud, kocham Tarota. Rada w Rycerzu Pentakli. Rada jest taka: daj sobie przestrzeń, czas i pozwól, nie wracaj do przeszłości. A jeżeli wracasz, to wiedz, że tam się nie uzdrowisz. Tutaj jest, wybieram siebie i popatrzcie, powolnym krokiem, kro-, każd-, każdego dnia, dzień po dniu idę do swojego światła, bo rycerz Pentakli, on wie, dokąd on zmierza, do swojego uzdrowienia, do tego, że godzę się na to, że tak się stało. Mam tego pełną świadomość i daję sobie czas, żeby to przeżyć. Krok każdego dnia. Budzisz się rano i mówisz, wybieram życie, wybieram siebie, idę dalej. Powolutku. Tego się skokiem nie zrobi. Przeżywanie straty to jest proces każdego dnia. Przeżywanie żałoby to jest uzdrawianie się właśnie przez te dziewięć miesięcy, które się nam tu pokazało. Czyli jakiś czas. Jeżeli to trwa u Ciebie dłużej, to może warto zwrócić się do kogoś, kto się zna na tych procesach i pomoże Ci przejść do życia dzisiaj, do życia teraz, do życia wybieram życie, a nie wybieram otchłań i tą beznadzieję. Niesamowite czytanie. Jak, jak zwykle tarot, moja nowa talia. Poprosiłam, żeby ze mną pracowała. Trzy dni się prosiłam. Trzymam za Was kciuki i proces tego przeżywania straty to jest proces. To nie jest tak, a dobra, nie spierdala. To tak nie działa. Pozwól sobie na proces. Trzymam za Was kciuki, kochani, i do zobaczenia. Pa!